Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj naprawdę bardzo gorąco Was witam w holu. W holu takim zbiorczym z paroma rzeczami dosłownie do naszej nowej sypialni. Też troszeczkę tak jesiennie już. Zaraz Wam pokażę, co mam z Home and You, z Sinsaya, z Reserved i coś jeszcze z Allegro, co już kiedyś Wam chciałam polecić, bo naprawdę jest to bardzo dobrojakościowy produkt. Gdzie ja go mam? No właśnie, zaraz się znajdzie, jak będzie trzeba. Gdzie ja go mam? A jest. Czekajcie. Jest. Okej. Okej. Dobra, zacznę może od właśnie tego produktu. Jest to produkt, który możecie kupić na Allegro. Jest to prześcieradło. To jest niby nic, a jednak... No muszę mieć otwarte okno, bo się ugotuje, a jeżdżą auta, no jeżdżą, będzie słychać. Chcę też się streścić, bo mam 19% baterii, więc szybciutko. Skoro nowe łóżko, to nowe prześcieradło, nowa pościel. I słuchajcie, takie prześcieradło marki Caro. Zobaczcie, www.caro.waw.pl. Produkt polski. I ja mam to prześcieradło akurat białe w wymiarze 200 na 220, ono jest z gumką, jest naprawdę bardzo szeroki wybór, jeżeli chodzi o te prześcieradła na Allegro. I one są genialne. One są naprawdę, bynajmniej to, które już mam chyba ze 2 lata, jest prane non-stop, bo ja lubię tak sobie, wiecie, pościel z siebie zdjąć, włożyć do pralki, do suszarki i zaraz z powrotem założyć. I ono jest prane tyle razy w ciągu roku, a już 2 lata naprawdę nic się z nim nie dzieje. Nawet najmniejszej dziurki gumka trzyma tak jak trzymała, jest rewelacyjne. Zdrożało, bo ja kupowałam w tym wymiarze prześcieradło szare, które mamy chyba za 55 zł, teraz już płaciłam 75, ale to takie, no tak jest, więc naprawdę Wam serdecznie polecam. Jak będziecie chcieli, to dawajcie znaka, to podlinkuję. Zresztą, co znajdę, to podlinkuję. O, tak zrobimy. Będzie Wam łatwiej. I też nie będziecie co chwilę pytać, a ja nie będę co chwilę odpowiadać, bo w końcu może być, wiecie, chaos i mogę Wam nie odpowiadać na bieżąco. A te rzeczy się sprzedają. No, niestety taka jest prawda. Drugą rzeczą, jaką Wam pokażę, to jest rzecz całkowicie nowa dla mnie. Są to Chciałam powiedzieć są, ale jest, bo finalnie nie zamówiłam też drugiej. Jest to pościel z Reserved, pościel z bawełny satynowej w wymiarze 200 na 220 oraz dwie poduszki w wymiarze 70 na 80 cm. Pościel w takim kolorze beżowym, bardzo ładnym, ciepłym beżu z czarnymi elementami. I ona jest tak fajnie tutaj zapakowana. I ja przy Was ją otworzę po raz pierwszy. Zobaczymy sobie, jak wygląda, jak ją, że tak powiem, czuć. Powiem tak, ja już ją tak sobie wymacałam i naprawdę bardzo przyjemny materiał. Wiecie, że ja jestem fanką totalną pościeli z Home and You, wiecie to. I ciężko mi znaleźć coś podobnego, ciężko mnie zadowolić czym innym, jeżeli chodzi o pościele, tekstylia w ogóle, bo bardzo, bardzo lubię tą właśnie grupę, jaką są te tekstylia z Home and You. I tutaj mamy taką poduszkę. Ona ma tutaj takie, zobaczcie, o, czarne pasy po prostu. I one są obydwie, tak, obydwie tak samo nadrukowane. I po prostu duża kołdra, bardzo duża kołdra. Ja ją sobie zaraz tutaj rozpakuję i będę po prostu ją prać. Dajcie znaka, czy Wy pierzecie pościel taką od razu, nowiutką, jak Wam przyjdzie ze sklepu, czy nie, bo wiem, że kilka osób z mojego otoczenia robi tak jak ja, czyli pierze i wiem, że jest grupa osób, która nie pierze takiej świeżej, nowej pościeli. Ja piorę zawsze, ja piorę wszystko, co przyjdzie mi ze sklepu, czy co kupię, nieważne, piorę wszystko. Bardzo przyjemny materiał, bardzo taka chłodna, faktycznie satynowa bawełna, bardzo, bardzo przyjemny. O Boże, leje się z człowieka. Mam nadzieję, że szybko mi pójdzie. Także to była pościel akurat w Reserved na tym dziale wyprzedażowym i ona kosztowała 149 zł. Więc może być, <laughs> może być. Lecimy do Sinsaya. I z Sinsaya przyszła mi paczka. Dosłownie 4 produkty, 3 tak w zasadzie, dwa w dwóch rozmiarach i są to dynie, dynie, które są wyprzedane już. Ja co jakiś czas jak wejdę na Sinsaya sprawdzić, czy coś nowego dołożyli do takiego działu, wiecie, jesiennego, wpisuję sobie pumpkin dynia u góry i wyskakują różne dynie. Tych już nie mogę znaleźć, podlinkuję jak będą. Będziecie mogli wtedy sobie czyhać na nie, ale są naprawdę fenomenalne. Ta duża, ona chyba ma tak, średnicę 32 cm, kosztowała 30 zł. Ja mam takie dwie, one się muszą troszeczkę, wiecie, o, je trzeba troszeczkę napuszyć.
Hops. Ponieważ, jak widzicie, zobaczcie, da się naprawdę, była uklepiona mocno, a teraz naprawdę jest puchata. Dwie po 30 zł. I 4 mam takie małe, słodkie dynie po chyba 12,99. Nie ma tutaj ceny, czy jest? Nie ma, 12,99, tak mi się wydaje. Mam 4 sztuki. Piękne, piękne, piękne. I one są w wymiarze 14 na 9 cm. I też są naprawdę, mimo że małe, przykuwają uwagę, są bardzo urokliwe. Z Sinsay ja mam jeszcze dwie rzeczy na taką tutaj naszą półeczkę, którą Wam na pewno kiedyś pokażę. I zamówiłam wazon. Wazon, który ma być pusty, ma być dekoracją. I on w ogóle bardzo ładnie będzie wyglądał na tej naszej ścianie. To jest taki wazon z kamionki, jak słyszycie. I on kosztował chyba 20 zł. Link w opisie. Wysokość 21 cm. On jest taki, nie jest taki gładki. To nie jest taka gładka ceramika. W odróżnieniu do właśnie tego drugiego, który jest malutki. Nie wiem, ile on kosztował, nie mam pojęcia. To jest wymiar jego 10 na 14 cm. I jest taki, wiecie, gładziutki. A ten jest taki delikatnie chropowaty. Natomiast one są w ogóle w innych odcieniach beżu, ale do czego zmierzam, pasują do siebie fajnie. Kolejnymi rzeczami do pokazania są lampki nocne. Zamówiłam ogólnie z Home&You 3 lampy. Dwie takie lampeczki nocne z takimi kryształkami. One mają takie abażury satynowe. To jest taka złamana biel. Nie jest to czysta, idealna biel. Są bardzo, bardzo leciutkie. Tutaj jest akurat lampeczka na mały gwint. I naprawdę są bardzo ładne, bardzo ładnie się prezentują, zresztą obserwowaliście cały czas za mną. One kosztowały coś koło 85 zł za jedną sztukę. Były również na dziale wyprzedażowym i według mnie bardzo, bardzo adekwatna cena co do jakości, co do wykonania. Bardzo ładne. Tak się patrzę, bo stoicie oparci o tą właśnie drugą i naprawdę bardzo, bardzo ładna, elegancka, prosta i przede wszystkim pasująca nam do wnętrza, co jest najbardziej istotne w tym wszystkim. Tak. I kolejne rzeczy, zanim pokażę Wam, tak jak powiedziałam, zamówiłam 3 lampy, zanim pokażę Wam tą jeszcze jedną lampę, pokażę Wam kolejną rzecz.
Jest to taki bieliźniak, jak to nazwać, nie wiem. <laughs> Jak do tego doszło, nie wiem, nie no wiem. Słuchajcie, jest to taki kosz, pojemnik, takie pudło z wieczkiem, z przykrywką, z nakryciem, nie wiem, wiecie o co chodzi, bieliźniak, chyba to się zwie bieliźniak. Jest to taki kosz, który u nas będzie pełnił funkcję akurat kosza na koce, na narzutę. Dużo się tutaj jakoś super, hiper nie zmieści, ale się zmieści, bo sprawdzałam. Więc to, co mi potrzebne, na pewno tutaj będę mogła wsadzić. <laughs> Wszystko się wytrze na ślinę. Także tutaj się nie patrzy na mnie dziwnie. No, cyk, pyk i już. On kosztował pierwotnie na stronie Home and You, zresztą w sklepie również, 399 zł, więc bardzo dużo. Później kosztował w sklepie 160 zł i jeszcze trafiłam na dzień, kiedy było minus 20% od cen wyprzedażowych i w summa summarum wyszedł jeszcze 20% taniej, więc słuchajcie, naprawdę poniżej 140 zł. Bardzo, bardzo dobra cena według mnie, jak za taki bardzo ładnie wykonany, piękny produkt. I tu jest brudny, teraz zobaczyłam. Panie, zaraz zobaczymy na... Jak ty to kupowałaś, babo? Gdzieś się wytarzał. Gdzieś się wytarzał. Ale to jest taka ekoskórka, więc myślę, że bez problemu sobie po prostu zejdzie. A teraz Wam pokażę jeszcze jedną i ostatnią rzecz, na którą polowałam, nie powiem, polowałam, ponieważ historia tego jest taka. Zamówiłam dwie lampki nocne z innej w ogóle strony, które mnie strasznie rozczarowały. Chciałam powiedzieć poprawnie, która mnie rozczarowała, ponieważ zamówiłam dwie, przyszła jedna, to już po pierwsze. Po rozpakowaniu okazało się, że jest straszna, straszna, a była naprawdę droga, bo kosztowała ponad 300 zł za jedną lampę. Była straszna i w ogóle to, co przyszło na żywo, nie odpowiadało temu, co tam gdzieś tam na zdjęciu. W sensie, wiecie, na zdjęciu nie ma pokazanych tych takich detali, które później decydują o tym, czy zostawiamy produkt, czy nie, czy nam się podoba, czy nie. No tutaj było naprawdę źle, <laughs> naprawdę źle, więc odesłałam tamte lampy i jakby kupiłam je, ponieważ nie mogłam natrafić na fajną na Home and You. A jak mi się coś podobało, to na przykład była jedna, albo było gdzieś tam elementy złota, czy jakiś abażur chabrowy, czy w kolorze butelkowej zieleni, więc coś zawsze nie pykało. Później, jak czekałam na te lampy, na tamte, a czekałam na nie chyba z 10 dni, albo z 7, nie wiem, jakoś tak kilka dni, na pewno dłużej niż na takie sieciówkowe przesyłki, Weszły właśnie te lampy, które tutaj mam i pojawiła się na chwilę lampa stojąca, wysoka, która za mną. I powiem Wam, że ona się pojawiła, zniknęła na kilka dni i pojawiła się ponownie w momencie, kiedy ja postanowiłam odesłać tamte lampy, tamtą lampę. A więc to było przeznaczenie po prostu. Już Wam pokazuję, o jaką lampę chodzi i się zaraz z Wami już żegnam, ponieważ słońce zachodzi. Ja muszę ten filmik szybko przerobić, żebyście go jutro rano mieli na kanale i bateria mi pewnie zaraz padnie, więc odwrócę Was. Tutaj się z Wami już żegnam, jeżeli chodzi o taką wizję i pokazuję Wam moją pięknotkę upolowaną. Jak się podniosę, <laughs> tak się uśmiecham. <laughs> A jak to wygląda naprawdę? A, tak właśnie, zdrętwiały człowiek, dobra, pokazuję Wam, o Boże. <laughs> I tu jest właśnie ta lampeczka. Proszę, zobaczcie sobie. Taka wysoka, z trzema kryształkami. Wyłączę może światło. Zobaczycie w tym świetle naturalnym. Tak się prezentuje, naprawdę bardzo ładna. I dobrze, że ją upolowałam, <laughs> warto było poczekać. Piękna, piękna, elegancka. Również tym motywem kryształków, jak u nas w pozostałym oświetleniu tutaj w pokoju. Także naprawdę bardzo pasuje. I kosztowała 160 zł. Również była przeceniona z 399, więc rewelacja. Dajcie znać, co Wam najbardziej się podobało z tego haulu mieszanego. Ja się z Wami żegnam i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!